Widzę, że masz tutaj jakieś takie fajne uchwyciki. Do czego to jest?
To jest Meyer Holsen Opus, czerwień lawy kolor. Tutaj na tym dachu mamy zastosowane tak naprawdę wszystkie rozwiązania producenta. Mamy dachówki do płotków przeciwśniegowych systemowe, to jest wszystko oryginalne.
Te śruby to są po prostu uchwyty.
To są uchwyty do płotków przeciwśniegowych. Do tych, tak jak tutaj Macieju możesz nagrać.
O, a tu już jest zamontowany.
Tu mamy tak, kawałek zamontowane. To tak, to jest oryginalny system płotków przeciwśniegowych.
To jest oryginalny Meyer Holsena, tak? Mało nie kosztuje zapewne, bo jak to...
Mało nie kosztuje, ale to jest produkt przede wszystkim atestowany, to jest produkt bezpieczny, bo to ma temu służyć, żeby to przede wszystkim było bezpieczne. Dla nas do montażu, no to jest zamiast wziąć dachówkę podstawową, biorę tą dachówkę, zakładam, skręcam ją jeszcze od spodu dodatkowo śrubą i to jest tyle mojej pracy przy tym, nie?
Ja też zawsze preferuję zawsze gotowe rozwiązania od producentów. Nie oszukujmy się, one są lepiej dopracowane, są też przebadane, to też trzeba brać pod uwagę, że no...
Tak, to jest najważniejsze, nie? Żeby ten produkt jednak miał te atesty, ile to wytrzyma i tak dalej.